Cześć, witam, dzień dobry. Mam tutaj Audi osiemdziesiąt B cztery z dwulitrowym silnikiem i to jest auto tak jakby do testów, aby sprawdzić, jaka jest różnica ciśnienia sprężania na zimnym, takim zimnym, całkiem zimnym silniku nieodpalanym w ogóle przez kilkanaście ostatnich godzin, a takim silnikiem, który był odpalony na przykład no dwie trzy godziny przed testem. Do czego mi to będzie potrzebne, zaraz Wam wytłumaczę wszystko. To mamy odczyt z pomiaru takiego ciśnienia na pierwszym cylindrze i tylko na tym będę go mierzył, bo bardziej mi tutaj zależy na sprawdzeniu wiarygodności tego zegara niż na tym, co się dzieje rzeczywiście w silniku. I słuchajcie, mamy tutaj czternaście barów przy pomiarze na całkiem zimnym silniku, który odpalony nie był przez ostatnie kilkanaście godzin. Teraz wkręcam świecę, odpalam go na chwilę i po jakimś czasie zrobimy test. Zobaczymy, ile to będzie przekłamania, ile będzie na plus, na minus. Później będę Wam wszystko wyjaśniał, co i jak. Dobra, jesteśmy po kolejnym pomiarze, tym razem z takim silnikiem, który na chwilę był odpalony. No mamy jakieś czternaście i pół bara, czyli nieznacznie to ciśnienie się podniosło, no ale ogólnie ten wynik jest nadal e, gdzieś tam w granicach rozsądku, czyli nie, nie, to ciśnienie nie jest wyższe o dwa, trzy, cztery bary ponad normę albo niższe o tyle samo, więc pomiar raczej wiarygodny. E, Słuchajcie, dlaczego Wam to wszystko mówię? Jakiś czas temu trafił do mnie taki pacjent, e, jakim był Passat B dwa z silnikiem jeden sześć, na gaźniku jeszcze, auto w takim fajnym stanie, zresztą zobaczycie go niebawem na filmie. Auto z problemem takim poszarpywania, coś tam nie jedzie, nie ciągnie, no ewidentnie coś jest nie tak. I słuchajcie, w tym aucie pomiar ciśnienia, sprężania to był szesnaście barów, nawet powyżej szesnaście bara na każdym cylindrze równo, tam z odchyłką powiedzmy taką kosmetyczną, błąd pomiarowy, ale naprawdę wszystko równo. Ja się uparłem w tamtym aucie na gaźnik, ale tak jak już ochłonąłem, a auto wróciło, bo była tylko chwila na to auto, to później zacząłem się zastanowić, czy aby ten gaźnik jest jedynym słusznym, słusznym tropem w tym, w tym aucie. Być może powrócimy kiedyś do tematu, a dzisiaj tak mając chwilę, chciałem po prostu zebrać te wszystkie moje myśli do kupy dla samego siebie. Może wy coś podrzucicie, jakiś pomysł, no bo umówmy się, szesnaście, dobra, szesnaście i pół bara, tam było chyba naj, najwięcej. To jest już dużo, jak na taki wolnosący silnik z lat osiemdziesiątych. E, No i czy aby nie tu leży gdzieś przyczyna, bo tak wydaje mi się, że dla takiego silnika, tam sobie sprawdzę zaraz w jakiejś literaturze, to myślę, że tak jedenaście dwanaście barów to już by było dobrze. Natomiast dla takiego, dla silnika, który ma szesnaście barów, to wydaje mi się być on mocno doprężony. Tutaj zegar raczej dobrze pokazuje, no bo tutaj mamy przy tym silniku gdzieś między szesnaście barów to jest maksymalnie dla tego silnika, no tutaj pokazuje nam czternaście, czyli raczej, raczej to jest wiarygodne. Nawet jakby ten bar był gdzieś przekłamania, no to ok, między dwanaście a trzynaście jakby było, jeszcze bym uznał za normę, ale jak już jest od jedenastu do szesnastu, no to już mamy pięć barów, to jest bardzo dużo, to już jest coś nie, nie halo. No nic, taka rozkmina, takie auto trafiło na chwilkę, tylko czasu nie było więcej, żeby się zająć, ale nie wiem właśnie, czy aby ten gaźnik, który tam sobie obrałem za główną przyczynę niedomagań tego auta, jest jedyną słuszną drogą. Napiszcie, co wy myślicie. Witajcie, dzień dobry. Dzisiaj chciałem Wam pokazać takiego pięknego rodzynka, który trafił do mnie. Passat B dwa z silnikiem benzynowym jeden sześć. E, auto no w stanie, można powiedzieć, kolekcjonerskim, pełną gębą. Próżno tutaj szukać jakichś uszczerbków, choćby nawet na lakierze. Środek czysty i pachnący. Pachnie nowością. To znaczy ja sobie to tak wyobrażam, że tak powinien nowy Passat pachnieć, ponieważ nigdy nowego Passata nie obwąchiwałem, ale pachnie przyjemnie. <clears throat> Taką czystością i świeżością ogólnie. Przebieg tego auta to jest siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o to, jak wygląda pod maską. Postaram się Wam pokazać tak na szybciutko. No tak to wygląda. A z czym jest problem ogólnie? No problem jest z tym, że delikatnie autem poszarpuje i to w taki dość dziwny sposób, jakby wypadały zapłony, ale nie do końca, bo to jest takie bardzo, bardzo delikatne to poszarpywanie. Na zimnym jest bardziej, później jak się rozgrzeje, to już tak jakby trochę się to rozejdzie po kościach. No ogólnie posprawdzamy sobie tutaj zapłon, jeśli chodzi o układ zapłonowy, bo niby kable, wszystko jest nowe, ale na przykład, co mi się udało tak na pierwszy rzut oka, zobaczcie, jest upalona tutaj końcówka cewki. No i nie wiadomo, czy to się stało kiedyś, czy to się stało teraz. Tutaj tego kawałka brakuje. No wygląda to dziwnie. Wygląda to dziwnie. Zobaczymy sobie też do świec, jak one wyglądają.
Na którym cylindrze to się dzieje, być może po kolorze świec rozpoznamy. Kopułka, palec, y, oczywiście do sprawdzenia pierwsze. Ym, ja już sobie patrzyłem, że przestawiacz tego kąta zapłonu, ta gruszka na aparacie, ona jest sprawna, szczelna. Y, zobaczę jeszcze, czy ona chodzi w pełnym zakresie. No takie podstawowe, wiecie, rzeczy sprawdzimy. Gaźnik też jest jakby tutaj brany pod uwagę, ale ten gaźnik to nie jest taki zwykły gaźnik. Jest tutaj trochę tych rzeczy, które, które mogą tam dokuczać, no ale na razie go zostawimy, ponieważ pracuje, przyspiesza, chodzi równo. Jest tylko takie delikatne mrowienie, poszarpywanie, więc zajmiemy się najpierw zapłonem. Słuchajcie, tak wyglądają świeczki. Ni źle, ni dobrze. Troszkę są przykopcone, ale ja go musiałem dzisiaj odpalić rano i przestawić, więc on był odpalony na zimnym silniku, wiadomo, ssanie, bogata mieszanka i tak dalej. Trochę tam tłoki są mokre. O, widać, pierwszy, drugi, zresztą wszystkie. Muszę... A jak już mam świece wykręcone, to sobie sprawdzę kompresję w tym silniku. Dobra, próba numer dwa, bo się zegar przekręcił. Ok. siedemnaście. No, tak samo. siedemnaście, szesnaście, siedemnaście, no troszkę siedemnaście z hakiem. No, tutaj jest siedemnaście.